Choć ich nie widzimy, są z nami w każdej podróży. Bez nich nie odjedzie żaden pociąg. Siedząc w kabinie z przodu składu mają najlepszy widok na trasę, ale też odpowiedzialność za bezpieczeństwo podróżnych. I tak na każdej służbie. Swoje święto obchodzą szesnastego września. Mowa oczywiście o maszynistkach i maszynistach, których w szeregach K D jest ponad dwie setki. Wśród nich już od ponad trzech lat Michał Kalinowski. Dlaczego wybrał akurat ten zawód?
Szczerze mówiąc, to kolega mnie namówił, bo jego tata był maszynistą i on też został maszynistą. I opowiadał mi, co to za praca, ile się zarabia, na czym polega. I z tego, co mi opowiadał, to bardzo mi się to spodobało. Ja też zawsze lubiłem mm, kierować, czy samochodem, czy, czy innymi pojazdami, po prostu lubię, lubię prowadzić.
Półtora roku za sterami pociągów to staż pracy innego maszynisty K D, Krzysztofa Wardenckiego. Wcześniejsza nie była związana z koleją i przypadek sprawił, że marzenie z dzieciństwa nabrało realnych kształtów.
Od początku gdzieś to było takie moje marzenie już tak odkąd pamiętam, że chciałem być maszynistą. Do tej pory, znaczy do czasu jak zrobiłem tą licencję, myślałem jednak, że to będzie takie bardziej nie do spełnienia, że to jest takie właśnie w, w, bardziej w kwestiach, w marzeniach dziecięcych to z-, trzeba zostawić, ale w którymś momencie, jak już zacząłem robić tą licencję, to jak okazało się, że to jest jak najbardziej możliwe do spełnienia.
Co można doradzić wszystkim tym, którzy chcieliby zostać maszynistami, ale mają obawy?
Trzeba spróbować i trzeba jak najszybciej po prostu zacząć spełniać swoje marzenia, jeżeli to jest jako, tak jak u mnie, jako marzenie, albo po prostu realizować tę pasję, którą, którą też dużo ludzi ma odnośnie kolei.
Praca maszynisty niemal każdego dnia przynosi nowe doświadczenia, możliwość poznania nowych ludzi i obserwacji różnych szlaków. Zasiadający za sterami pociągu cenią ten zawód także za możliwość podróżowania po malowniczych trasach Dolnego Śląska. W ciągu miesiąca pokonują nawet pięć tysięcy kilometrów. Zanim jednak maszynista wyruszy w trasę, sprawdza stan techniczny pojazdu. Przygotowanie do zawodu maszynisty wymaga wielu godzin nauki, zarówno praktycznej, jak i teoretycznej. Wstępem do pracy za sterami pociągu jest zdobycie licencji maszynisty. Kurs trwa trzy miesiące. Kolejny etap to zdobycie świadectwa.
To szkolenie trwa około półtorej roku.
W ramach tego szkolenia są zajęcia teoretyczne, wykłady, zajęcia praktyczne na pojazdach, na infrastrukturze kolejowej, po której jeździmy, no i również zajęcia na symulatorze, który tutaj widać za mną, tak? To jest panel sterujący tym symulatorem, za nami jest tutaj symulator.
Symulator pojazdu szynowego Impuls to jedno z najnowocześniejszych tego typu urządzeń w Polsce, które w skali jeden do jednego odzwierciedla prawdziwy pociąg i przyciąga kursantów z różnych regionów kraju. Urządzenie ma zapisanych tysiąc kilometrów tras, jakie codziennie pokonują pociągi K D. Grafika wyświetlana w rozdzielczości cztery K jest wiernym odwzorowaniem infrastruktury na każdym przejechanym kilometrze. Pogoda i scenariusze jazdy mogą być różne. Nauka odbywa się pod okiem maszynistów-instruktorów, których w K D jest obecnie ośmiu. Ich wiedza i doświadczenie są zbawienne dla nowicjuszy.
Na symulatorze, podobnie jak w rzeczywistości, możemy tutaj postawić jakiś obiekt zewnętrzny, typu na przykład samochody, zwierzęta mogą być na torach, ludzie mogą być na torach, mogą być jakieś przeszkody, drzewa, również nawet możemy tutaj usterki pojazdów tworzyć, żeby maszyniści umieli zobaczyć, jak będą usuwać usterki pojazdów. Samo nagłośnienie, pewnie w kamerze tego nie będzie dobrze słychać w materiale, ale jakbyśmy się znaleźli tu w środku, są też naprawdę rzeczywiste. Jak jest burza, silny deszcz i tak dalej, grad, iskrzenie na pantografie zimą, bo też możemy stworzyć takie warunki.
Scenariusze, wiernie odwzorowany kokpit czy realistyczne dźwięki i zmienność pogody to nie wszystko. W symulatorze wdrożono jeszcze jedno rozwiązanie, które pozwala poznać przyszłym maszynistom realne warunki pracy.
Sama jazda i w ogóle obsługa tego pojazdu, wszystko jest też zrobione w skali jeden do jednego, czyli rozpędzanie, hamowanie. Ponadto platforma rusza się, jest na siłownikach i wszystkie jazdy po rozjazdach, uderzenie w jakiś obiekt zewnętrzny na torach, wszystko jest odczuwalne tutaj w kabinie maszynisty, więc maszynista, który przychodzi do nas się szkolić, no to czuje się po prostu jak w kabinie prawdziwego pojazdu.
Postanowiłam sprawdzić, na czym polega praca maszynistów. Tak wygląda debiutant.
Siedzę za sterami pociągu, oczywiście w symulatorze. Przyspieszam, widzę rozjazd. Co się wydarzy?
Tak. Może pani pomału hamować, bo będzie...
Będę hamować, będę, będzie stacja.
Tak, do tyłu niech pani, ale do stacji tak się pani zatrzyma, ale niech pani hamuje, bo semafor będzie podany na dwa.
Hamuję, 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 hamuję.
O, dobrze, dobrze, dobrze. Tak jest w rzeczywistości.
Dobrze.
Prędkościomierz pani ma przed sobą sto czternaście.
sto czternaście jadę i hamuję, drodzy Państwo.
Tak.
Wyjazd będzie na tor numer dwa.
Czujność, spostrzegawczość, opanowanie i refleks to cechy, które ma każdy maszynista. szesnastego września z okazji Europejskiego Dnia Maszynisty wszystkim Wam, panie i panowie, składamy życzenia spokoju na szlakach i samych zielonych semaforów.